Względem specyfikacji, względem ergonomii, ekonomii, a kończąc na cenie, bezkonkurencyjnie firma D A F wygrała.
Ja zawsze mówiłem, że pierwszy samochód sprzedaje handlowiec, a kolejny samochód sprzedaje serwis. W tym przypadku serwis bardzo dobrze się spisuje. Mamy przyjemność pracy akurat z E S O, która ma kilka oddziałów i to funkcjonuje bardzo dobrze.
Na przestrzeni lat rola dealera, sprzedawcy ewoluowała znacznie. Sam doskonale o tym wiem, ponieważ zaczynałem dwadzieścia lat temu jako sprzedawca samochodów ciężarowych z ficzkami po holendersku. Na dziś moi pracownicy są wyposażeni w super urządzenia elektroniczne, mają wiedzę techniczną, mają wiedzę psychologiczną, jak również są niezłymi finansistami. Dziś nasi klienci oczekują od nas kompleksowej obsługi za jednym razem. To jest sprzedaż pojazdu, to jest kontrakt serwisowy, to są ubezpieczenia, naczepy i pomoc w wypadku konieczności na drodze w całej Europie. Dlatego też dla naszych klientów nie jesteśmy tylko sprzedawcą, a partnerem biznesowym na długie, długie lata i miliony przejechanych kilometrów.
We are successful because we are trying to perform each year on the maximum to reach the goals we have set in our company. And the most important goals are fulfilling the standards set by our suppliers and then in particular the ones of D A F N V, reaching the maximum level of customer satisfaction set by independent institutes like the Heavy Truck Survey, and overall never accept the reached level of satisfaction but keep on improving ourselves constantly. Hard to say about ourselves, but as I see it, it is that we worked for more than ninety years and three generations long as a family company. All shares of the E S A company are owned by private persons who are also working on key positions in E S A. For us, this means the same or even more than the other awards we received in the past. This is because it confirms that we are at all times working very hard to stay on the high level we want to be. As it says, it is hard to reach the top, but even harder to stay there.
Podstawowym elementem budowania przewagi konkurencyjnej w serwisie E S A Trucks Polska jest jakość obsługi klienta. Jakość obsługi w chwili obecnej to wiedza, to szkolenia, to doświadczenie pracowników, to kompetencje pracowników, to otwartość pracowników na każdy telefon klienta. Każdy telefon, który jest nie tylko przeglądem serwisowym, jest często problemem, jest często postojem samochodu na drodze. Nasi pracownicy starają się te problemy rozwiązywać. Nasi pracownicy są odpowiednio wykwalifikowani. W naszej pracy wychodzimy z założenia, że samochód, który jest na serwisie i który jest naprawiany na serwisie, często na drodze, powinien być naprawiony za pierwszym razem i powinien przynosić korzyści naszym klientom. Gdyby ktoś się mnie zapytał, co my tak naprawdę robimy w serwisie E S A Trucks Polska, odpowiedziałbym jednym zdaniem. Rozwiązujemy problemy naszych klientów szybko i skutecznie.